Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów. Witamy wszystkich zwolenników Królestwa Polskiego. Witamy wszystkich poddanych. Drodzy Państwo, najpierw się usytuujmy. Jesteśmy na ziemi kaszubskiej, na Kaszubach Zachodnich. Za chwilę coś powiemy na ten temat. Przy ujściu rzeki Radew do Parsęty, czyli niedaleko Karlina. Piękna natura kaszubska, drodzy Państwo. I postaramy się kilka słów powiedzieć do Was w takiej formule relacyjnej, byśmy powiedzieli. Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Chrystus Król i Maryja Królowa zawsze Dziewica. Drodzy Państwo, <clears throat> ziemia kaszubska, czyli ziemia wenedyjska, to jest ziemia pomorska tak naprawdę, ale ponieważ taki toponim ziemia pomorska niewiele by oznaczał, bo przecież ziemia pomorska może być przy wielu morzach świata, więc sklasyfikowaliśmy to jako Słowianie, że jest to ziemia wenedyjska i sami Słowianie nazywali się, Słowianie pomorscy nazywali się Wenedowie. Oni sięgali aż do Brescia francuskiego, ale też północna Afryka, Kartagina, ale też Veneto, prawda, czyli północne Włochy, Adriatyk. No ale generalnie, drodzy Państwo, zbyt szeroko to było, jako Wenedowie. Więc <clears throat> dlatego miejsca przyjęła się nazwa Kaszubia, Kasubia po łacinie i nadali ją Arabowie prawdopodobnie, którzy stwierdzili, że jest to region bardzo bogaty, że mieszkają tu Kaszubi, czyli miejscowa ludność słowiańska, która rozpościera się, można powiedzieć, od Hamburga do Gdańska, tak w dużym skrócie, a dzisiaj byśmy powiedzieli od Szczecina do Gdańska. I drodzy Państwo, ma swoje zwyczaje, tradycje, swój język. Dlatego my mówimy o Kaszubach od, można powiedzieć, od Słupsk, Gdańsk to są Kaszuby wschodnie, a tutaj już Koszalin, Szczecin to są Kaszuby zachodnie. I bardzo bym prosił, żeby te toponimy, czyli te nazwy regionalne powoli używać, bo jak ktoś mówi jadę na Pomorze, no to musi dodać Pomorze Bałtyckie, a potem które, wschodnie czy zachodnie. Mówiąc Kaszuby zachodnie, mamy na myśli dzisiejsze Pomorze Zachodnie. Mówiąc Kaszuby wschodnie, mamy dzisiaj na myśli Pomorze Gdańskie. Przepiękne miejscowości nadmorskie, ale jak sami Państwo widzicie i słyszycie, jesteśmy troszeczkę dalej od morza, niezbyt daleko. Niedaleko Karlina, czyli miejscowości, którą do życia powołali biskupi. Widzieliśmy zamek biskupi, ruiny oczywiście zamku biskupiego, ponieważ ostatni biskup chyba Manteuffel, drodzy Państwo, zamordowany, katolicki, został zastąpiony biskupami protestanckimi. Protestanci zaczęli zacierać ślady, ale nie tylko zacierali ślady na tej ziemi, drodzy Państwo, <clears throat> chrześcijańskie, ale też słowiańskie. I problem mamy taki, że, drodzy Państwo, Europa uważa, że sobie poradzi bez chrześcijaństwa. Za chwilę powiemy jeszcze jakiego. I że sobie poradzi bez słowiańszczyzny. Albo inaczej, że podporządkuje sobie chrześcijaństwo słowiańskie, wschodnie i podporządkuje sobie, drodzy Państwo, słowiańszczyznę. Krótko mówiąc, zrobi z nas niewolników, czyli ten etap kolonizacji, którą dokonywali Hiszpanie, Portugalczycy, Francuzi, Niemcy, no i Brytyjczycy przede wszystkim, prawda? On jakby dla nich trwa, on się nie skończył. Nie ma żadnej cezury i doktryny politycznej, że Francja, czy Anglia, czy Niemcy stwierdziły, że nie będą już kolonizować innych. Nie będą kolonizować. Nie ma takiej doktryny, drodzy Państwo, więc oni to robią. Robią to oczywiście w nowoczesny, XXI wieczny, najpierw XX, potem XXI wiekowy, wieczny sposób. W XX wieku wpadli na pomysł mordowania i zasiedlania tych ziem, czyli wrócili do tradycji Barbarossy i tak dalej, drodzy ptaszników i tak dalej. Natomiast obecnie próbują w taki podwójny sposób, taką zakamuflowaną depopulację, czyli aborcję, eutanazję, ujemny przyrost naturalny, no i całkowita zależność ekonomiczna, plus najgłupsze z możliwych prawo, żeby się pogubili Słowianie. Najgłupsze z możliwych prawo. Nie chodzi, czy ono jest, drodzy Państwo, dobre czy złe, tylko najgłupsze ma być. Takie zupełnie głupie, beznadziejne, żebyśmy się pogubili, tak? Czyli nie znak w prawo czy w lewo, tylko postawiony pionowo, czy na skos, czy w ogóle. Drodzy Państwo, kompletna tragedia. Więc my tracimy wtedy orientację, tak jak orientację tracą ptaki, jak im się zafunduje wiatraki czy 5G, drodzy Państwo, <clears throat> czy inne jeszcze jakieś tam okoliczności, które ich gubią, bo tracą orientację w przestrzeni. Tak samo my tracimy orientację. Przyjmując, drodzy Państwo, że wiek 2021 będzie wiekiem ducha, bo tak się przyjmuje, naszym zdaniem on zawsze był, jest i będzie, bo człowiek jest stworzony z ciała i z ducha, to my jako Słowianie, czyli uduchowiona część Europy, bo tamta już dawno się wyzuła z Boga, i czyli z ducha, czyli to są tacy zombie i te zombie próbuje nas, drodzy Państwo, podporządkować. I teraz bardzo wielu odnosi się, krytykuje, nie rozumiejąc procesów, jakby to powiedzieć, cywilizacyjnych, dziejowych, czy antropologicznych, społecznych, czy jak to zwał, to zwał.
My uważamy, że trzeba wrócić do źródeł chrześcijaństwa i trzeba wrócić w ogóle do zaczęcia pojmowania Jezusa w sposób, byśmy powiedzieli, świecki, tak? Nie dewocyjny, tylko świecki. Bo, drodzy Państwo, filozofia Jezusa Chrystusa jest najmądrzejszą filozofią na świecie. Natomiast traktowanie Jezusa jako Boga li tylko powoduje, że wpadamy w taki dewocyjny rytm i właściwie nie osiągamy sukcesów tutaj na ziemi i nie osiągamy sukcesów politycznych. Więc <clears throat> my, drodzy Państwo, budując Królestwo Polskie, myślnik Lechii, czyli Królestwo Polskie, które sięga poza 966 rok, czyli sięga dalej niż przyjęcie chrześcijaństwa, tego rytu rzymskiego, uważamy, że trzeba spojrzeć na nauczanie Jezusa, czy na naukę, bo sam Jezus nazywa swoje nauczanie nauką. Trzeba spojrzeć w sposób, byśmy powiedzieli, świecki. I wszystkie przypowieści Jezusa spokojnie da się wytłumaczyć w sposób świecki, tak? Nie idźcie z głównym nurtem, tak jak było czytanie. Drodzy Państwo, pokażcie, gdzie jest skarb, a powiem, gdzie jest serce. To idzie spokojnie ogarnąć egzegezą świecką. To nie trzeba robić jakiejś specjalistycznej egzegezy biskupiej, drodzy Państwo, bo nauczanie Jezusa tak naprawdę dotyczy jak żyć. Czyli gdybyśmy zrobili kompendium świeckie, czyli filozofia Jezusa Chrystusa, to byśmy zrozumieli, że Jezus pokazuje nam, jak żyć. Oczywiście zasadnicza nauka Jezusa odnosi się do życia duchowego, ale też życia materialnego tu na ziemi. Jeżeli Jezus mówi, że Królestwo Boże nadchodzi, a właściwie już jest, to ma na myśli, że, drodzy Państwo, że Jemu się udało, jako Jemu, człowiekowi Bogowi, nauczyć nas, co to jest Królestwo Niebieskie i co to jest Królestwo na ziemi. Czyli jaka powinna być tutaj sprawiedliwość, bo generalnie o to chodzi, tak? Jeżeli świat byłby sprawiedliwy, to już mamy Królestwo Boże na ziemi. I pokazuje to, tak? Między innymi w formule, jeżeli chce ktoś być pierwszy, to niech... Znaczy, jeżeli ktoś chce rządzić, to uczyńcie go pierwszym i zróbcie go sługą. No, bardzo proste pojęcie i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy dzisiaj po szerokości szli, tylko naprowadzamy Państwa, co my robimy. Dlatego chrześcijańskie Królestwo Polskie, drodzy Państwo, stara się wytłumaczyć, ale w sposób, byśmy powiedzieli, świecki nauczanie Jezusa Chrystusa. I to jest jedno zagadnienie, które tutaj przy brzegach Radwi, bo to jest przepiękna rzeka Radew, chcieliśmy Wam powiedzieć. Druga rzecz, na którą nie zwraca się uwagi, a to wynika z Księgi Jeremiasza. Jakbyście wzięli Biblię, jak macie dobrą Biblię, otwórzcie i przeczytajcie Księgę Jeremiasza. Zobaczycie, że ona się odnosi tak de facto do narodu. I wtedy przejrzycie na oczy i zauważycie, że tak naprawdę Jezus i Bóg, czyli nasza religia może chrześcijańska, nasza religia, może to będzie nawet bezpieczniej, nasze wierzenia może tak, chrześcijańskie, ale rytu wschodniego, One dotyczą pojęcia narodów i zbawienia w znaczeniu dobrostanu, ale narodu, nie dobrostanu pojedynczej jednostki. To trzeba umieć zrozumieć i to jest dosyć proste do zrozumienia, czyli Pan Bóg i nasza religia uczy żyć zespołowo, tam gdzie dwóch, trzech w imię moje. To jest co prawda religia personalistyczna, ale z drugiej strony ona jest bardzo rodowa, rodzinna, społeczna. I w ramach jednego narodu. A co to jest naród? Naród to jest rodzina, ród, nadród. Czyli zespół ludzi wywodzący się z jednego pnia, z jednego rodu. To jest naród. Oczywiście tu naukowcy by to inaczej uzasadniali czy definiowali. To jest wtórne, wiemy, o co chodzi. Jest naród polski, lechicki, drodzy Państwo, i mamy też obywateli polskich. Dzisiaj w Polsce trzeciej RP żyje, wydaje się, około 50% narodu polskiego. I oni nie są w ogóle reprezentowani. Więc my ich reprezentujemy jako król polski elekt, bo uważamy, że każdy naród ma prawo wybrać sobie swojego króla. Są narody bezpaństwowe, Ormianie, czy drodzy Państwo, no tam niby jest Armenia, ale Karabach na przykład, wiele jest, Cyganie i tak dalej. Czyli są narody, które nie mają państwa. Państwo jest to twór sztuczny, może tak powiedzmy, żeby to każdy zrozumie. Bardzo często porównuje się nauczanie Jezusa Chrystusa do opieki nad owcami, czyli jest pasterz, są owieczki, tak? Jest pasterz, są owieczki. I pasterz ma, czy to jest baca, czy juchas, ma opiekować się tymi owieczkami, żeby nie zagryzły ich wilki, żeby one obrosły wełną, żeby dawały mleko, ser, mięso i tak dalej, i tak dalej. To jest dosyć czytelne, prawda? I w tej formule baca jest jakby królem tych owieczek. On decyduje często o ich losie, o ich życiu, szuka zagubionych i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli ten układ baca, juchas, owieczki zamienimy w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością czy spółkę akcyjną, to mamy wtedy państwo. I wtedy tworzy się jakiś zarząd, który siedzi gdzieś tam w Zakopanem na przykład, czy gdzieś tam w Warszawie i ten zarząd może sprzedawać te owieczki, ten zarząd może sprzedać całą trzodę, ten zarząd może sprzedać całą tą firmę, tak, drodzy Państwo. Ten zarząd może zaciągać długi i tak dalej, i tak dalej, tak. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, w której Juchas by poszedł <laughs> i takie coś robił, drodzy Państwo. Więc król to jest zupełnie coś innego niż prezydent, niż prezes takiej spółki. To jest zupełnie coś innego. I teraz zauważmy niuanse. Ta spółka zaciąga długi i właściwie ona zaciąga długi na rzecz, można powiedzieć, udziałowców, ale też ludzi, którzy pracują w tej spółce. I tak samo jest z państwem. Taki Tusk czy inni zaciągają długi i mówią, Polacy zapłacą. Ale gdybyśmy wzięli króla narodu, no to król nie może iść do banku i powiedzieć, no, chciałem zaciągnąć dług w imieniu narodu. Oni powiedzą, to przeprowadź naród, niech każdy podpisze, tak? No bo ty nie masz pełnomocnictw. I drodzy Państwo, jest to niewykonalne. W związku z tym, znaczy na szczęście niewykonalne, więc nie może król w imieniu narodu zaciągać długu. No bo to nie jest państwo rozumiane po masońsku, jakieś ichni KRS i tak dalej, i tak dalej. Czyli jakby nie ma to osobowości prawnej, mówiąc tak po świecku, po dzisiejszemu.
I drodzy Państwo, i tym się różnimy. I musicie, <laughs> nie musicie, drodzy Państwo, ale powinniście przyjąć do wiadomości, że jest pasterz, jest trzoda, jest król, który nie uzurpuje sobie prawo do państwa jako takiego, czyli jest to ojciec narodu, jest to taki baca. I jest, drodzy Państwo, prezes zarządu spółki, który sam stworzył, sam wrzucił tą trzodę aportem, nikt się nie pytał się bacy, nie pytał się owieczek, tylko, drodzy Państwo, i mówi, że on tu będzie rządził tym wszystkim, jeszcze robi jakieś wybory, owieczki chodzą gdzieś na jakąś polanę i niby głosują i go wybierają. Czary mary, drodzy Państwo. I on jest i mówi, że ma legitymację od tych owieczek i może zaciągać na nich długi, może ich, drodzy Państwo, strzyc, może ich nawet zabijać, tak? Wszystko może, tak? Bo jest ich panem życia i śmierci. I losu, można powiedzieć. No tak nie jest, drodzy Państwo. Nie zna w ogóle tych owieczek. Nie interesuje się nimi. Uważa, że ktoś mu dał jakąś władzę, tak? Drodzy Państwo, ta władza pochodzi od owieczek. No nie jest to władza naturalna. Jakby się zapytać bacę, baca powie, ja znam każdą owieczkę. Po czym ją poznasz? Po pysku. Każdą z osobna znam. A prezes nie zna. Prezes nawet często nie zna bacy. Tak jak Duda prawdopodobnie nas nie zna, drodzy Państwo. <clears throat> Ale przestrzegamy Dudę, Tuska et consortes. Jesteście uzurpatorzy. Nie macie żadnej legitymacji do rządzenia, zaciągania długów i tak dalej. I chcemy, żeby te owieczki, ten naród polski, drodzy Państwo, który jest częścią trzeciej RP i to taką na granicy połowy, drodzy Państwo, się ogarną. Nie jesteście owieczkami bezrozumnymi. Jesteście mądrymi, szlachetnymi Polakami, narodem polskim. I nie dajcie się strzyc i pilnujcie bacy, a nie pilnujcie, drodzy Państwo, prezesa zarządu waszej spółki, tak? I nie pozwólcie, żeby on zaciągał na wasze konto długi, żeby was strzygł, żeby was, drodzy Państwo, rabował i mordował. Nie pozwólcie na to. Powiedzcie, mamy bacę i jego się będziemy słuchać, drodzy Państwo. Przepraszamy za taką parafrazę, takie porównanie, ale mamy wrażenie, że część z was nie rozumie w ogóle monarchii, tak? Że król jest tak naprawdę ojcem narodu, bo wychodzi z rodu, no to jest ojcem, potem jest, <clears throat> tworzyły się kiedyś raczej rady familijne. I drodzy Państwo, im wyżej, tym oczywiście te znaczenie pokrewieństwa jest troszeczkę mniejsze, ale on czuje, że wszyscy tutaj poddani są jego krewnymi. I taki król, gdzie ma krewnych pod sobą poddanych, dba o nie, tak jak o owieczki. I boli go, jeżeli jakaś owieczka, taka czy inna, drodzy Państwo, cierpi. Boli go, jeżeli ktoś ma jakieś problemy, drodzy Państwo, tak? I nie interesuje go tak do końca, czy ma takie poglądy, czy takie, bo to są jego dzieci. Jedno dziecko ma takie poglądy, inne takie poglądy, ogarnia wszystkich, nie może ich wykluczać. Natomiast zauważmy, że w trzeciej RP wielu Polaków i naród polski jest wykluczany. Mamy największy wskaźnik uwięzionych ludzi w Europie i na świecie. Tego się nie mówi. Uwięzionych. Czy na pewno wszyscy są kryminaliści? No nie. Państwo posługuje się systemem więziennictwa, to jest obcy w ogóle Królestwu Polskiemu.
drodzy Państwo, jako trzebienie trzody, tak? Wyłapuje najniepokorniejszych i umieszcza w więzienia. Mamy największy wskaźnik uwięzionych w Polsce, tak żebyśmy byli patologicznym jakimś narodem, tak? Drodzy Państwo, tak robi trzecia RP. To jest system okupacyjny. Drodzy Państwo, to jest system, który się wywodzi z PRL-u, narzucony przez Rosję i ci neofici, drodzy Państwo, udoskonalili się, replikowali się i, drodzy Państwo, można ich nazywać jako bolszewia, można ich nazywać jako okrągłostołowcy. Myślę, że trzeba to zamiennie stosować, bo jak się mówi bolszewia, to myślę, że nie identyfikuje się wprost. Natomiast okrągłostołowcy to wszyscy wiedzą, o co chodzi. To są ludzie, którzy uwłaszczyli się na majątku i na władzy. Natomiast my troszeczkę zachowujemy się jako Polacy, jako owieczki, które słuchają się bezmyślnie uzurpatorów. Nie są to bacowie, tylko to są szefowie spółki i uważamy, że oni mają władzę. I często słyszymy w komunikatorach, drodzy Państwo, hasło typu tam nasz premier Polski, prezydent Polski. No może i on jest jakiś polski w sensie tego państwa polskiego, ale na pewno nie w rozumieniu prezydent narodu polskiego, czy premier narodu polskiego. My jako król polski, myślnik Lechii, chcemy być królem narodu polskiego, eks-lechickiego, bo kiedyś byliśmy Lechitami, prawda? Tak jak Kaszubi wcześniej byli Wenedami, drodzy Państwo, bo te nazwy oczywiście się zmieniały na przestrzeni dziejów. Nazwa Lechici pochodzi od królów prawdopodobnie Lechitów, Leszków i jest taka odmienna. Natomiast Polacy, Polanie pochodzą prawdopodobnie tutaj od Polechi lub oczywiście Polani. Drodzy Państwo, od plemienia Polan. Wczoraj byliśmy na Świętej Górce Polanowskiej, tej kaszubskiej. Bardzo polecamy, żebyście zwiedzili Świętą Górę Polanowską. Tam jest pustelnia, tam jest eremita, pan Jan, ojciec Janusz, drodzy Państwo. No, trzeba to odwiedzić, tak żeby zrozumieć. I tam jest napis taki, że nie zrozumie się, że chrześcijaństwo zachodnie wymaga wsparcia poprzez chrześcijaństwo wschodnie, że chrześcijaństwo zachodnie upadnie, jeżeli nie, że tak powiem, nie przeprosi się z chrześcijaństwem wschodnim. Co tutaj autor miał na myśli? To napisał, to wypowiedział najpierw Jan Paweł II, który uczynił patronów Cyryla i Metodego Europy, ale też napisał to papież Franciszek. Drodzy Państwo, jaki on tam jest, to jest, tak? Ale napisał, zrozumiał, dotarła oliwa do knota. Nasza duchowość jest chrześcijańska, etnochrześcijańska. Obchodzimy teraz 900-lecie, można powiedzieć, chrztu Kaszub zachodnich, bo Kaszuby wschodnie ochrzcił święty Wojciech, a Kaszuby zachodnie Otton, biskup Bambergu. 900 lat temu, 1124. Drodzy Państwo, <clears throat> zrobił to na bogato, bo wcześniej Bernardyn przyszedł na biednie i chciał tutaj chrzcić. Powiedzieli mu, co ty, jak ty jesteś bidok, to co ty tu robisz? Więc rzeczywiście święty Otton, znaczy święty Otton przyjechał w orszaku i tak dalej, i tak dalej. I no, przyjęli Kaszubi ten ryt i to na poważnie. Oni nie zrobili tego na chwilę, tak?
na żarty, tylko przyjęli to na poważnie i do dzisiaj Kaszubi dotrzymują tego chrztu Ottona z Bambergu, tak? Że są wierni temu chrztu. I z tego się wywodzi duchowość i, drodzy Państwo, wiara Kaszubów, Kaszubów jako części Polaków dzisiejszych i nasza duchowość, tak? Nasza duchowość oparta na naszym etnochrześcijaństwie, czyli na dotrzymywaniu słowa, na wierności i tak dalej, i tak dalej. Każdy wie, o czym mówimy. Także, drodzy Państwo, bez naszej duchowości, że święty Augustyn właściwie był Słowianinem, tak? Bo on w Kartaginie, sprawdźcie. I tego, my nie chcemy tutaj jakby to powiedzieć, iść w megalomanię, tylko mówimy, bez naszej wiedzy, duchowości, bez dzieł Słowackiego, Mickiewicza, czyli wieszczów narodowych, my nie rozumiemy swojej duszy. Na czym polega problem? Problem polega też na tym, że od pewnego czasu, zapewne od czasów już, można powiedzieć, oświecenia, zabijano duszę w ludziach. Zabijano ten romantyzm, to odwoływanie się do duchów, duchowości, tak? Jako zabobony, jako coś nienormalnego i tak dalej, i tak dalej. I od dziecka się to zabija. Jak ktoś mówi o duchach, no to jest wiadomo, że to jest jakiś człowiek nienormalny i tak dalej, i tak dalej. I wyzuto z człowieka duchowość, a później wyzuto z człowieka Boga. No bo jak człowiek nie ma duchowości, no to siłą rzeczy nie może mieć Boga, tak? Bo Bóg to też jest duchowość. Więc zabito duchowość, dlatego trzeba się w takie uroczyska, drodzy Państwo, przemieszczać, pojawiać, nie tylko nad morzem, oczywiście jest przepiękne, nie tylko w takie atrakcyjne, ustandaryzowane miejsca, ale też miejsca urocze, uroczyska, gdzie ten duch, drodzy Państwo, Świtezi, Świtezianki i tak dalej, Mickiewicza, on funkcjonuje, bo wystarczy spojrzeć na naturę i człowiek odnawia w sobie oblicze natury. No, natura jest duchowa, tak? Człowiek żyjąc w zgodzie z naturą jest uduchowiony, unaturzony, byśmy tak powiedzieli. Jeżeli nie unurzamy się w naturze, jeżeli są tylko blokersi, czyli ludzie mieszkający w miastach i nie mający kontaktu na dłuższą metę z naturą, oni są zdehumanizowani, odczłowieczeni i wyzuci z Boga. I drodzy Państwo, na tym nie można wiele zbudować, nie da się zbudować. Jeżeli spojrzycie na nasz, no znowu tutaj taki błąd językowy, na ten bolszewicki i okrągłostołowy Sejm i Senat, to tam zauważycie, że tam są w większości mieszczanie, mieszczuchy. Ludzie z miast, którzy są zdehumanizowani, odnaturzeni i drodzy Państwo, z którym wycięto, czy sami sobie wycięli Boga, tak? Brak duchowości powoduje odstąpienie od Boga. Dlatego, drodzy Państwo, powinniśmy i dzieci, i starszych namawiać do tego, żeby jak najwięcej przebywali w naturze. Jak najwięcej, drodzy Państwo, pochylali się nad jakimś zwierzątkiem, nad jakimś bajorkiem, nad jakąś roślinką, drodzy Państwo, zwierzątkiem. Tutaj przepiękne dwa łabędzie wczoraj płynęły, no niesamowity widok, tak? Płyną dostojnie, majestatycznie dwa łabędzie. No jest to takie, byśmy powiedzieli, nie z tego świata, tak? Nikt tego nie reżyseruje, nikt tego nie, drodzy Państwo, nie aranżuje, a dzieje się cud natury, tak? Pewnie są dużo większe cuda natury, tylko trzeba się pojawić i odkryć w sobie duchowość. Jeżeli nie odkryjemy w sobie duchowości, niestety Kościół tu ma też grzechy, tak? Pamiętamy pandemia, zamykanie kościołów, gdzie Kościół de facto jest miejscem takim, byśmy powiedzieli, sztucznym, trochę wyjętym z natury, gdzie atmosfera powinna tworzyć jakąś sytuację, że dążymy do odkrycia w sobie duchowości, tak? I oczywiście sama msza, rytuał, czy nabożeństwo, czy modlitwa, tak, ale często to zamienia się tylko w dewocję, tak? Ludzie będąc w kościele przez godzinę w tygodniu, siłą rzeczy myślą o innych sprawach. Siłą rzeczy ta godzina jest niewystarczająca, tak? Nawet jakby się ktoś bardzo próbował skoncentrować, to życie doczesne zajmuje mu jakiś czas na tej mszy. Więc dopiero pobyt kilkutygodniowy w naturze, no, przywraca go, można powiedzieć, do natury, przywraca do człowieczeństwa. I dlatego takie miejsca jak eremy, tak, pustelnie, jak, drodzy Państwo, na Świętej Górze Polanowskiej, to są miejsca, że zobaczycie, że są ludzie, którzy to rozumieją, czyli pustelnicy, eremici dzisiaj. I to jest wzór, tak jak kiedyś byli wieszczby, tak, wieszczowie, którzy mieszkali na pustelni. Dlaczego oni byli oderwani od doczesności i mówili językiem natury, czyli potrafili łączyć fakty, przewidywać, wyciągając wnioski z natury, a nie wyciągając wnioski z wydarzeń politycznych, sztucznych, z GMO takiego politycznego. Dlatego my dzisiaj nie odnosimy się do tej rzeczywistości, tego co robi Tusk, drodzy Państwo, Duda, Biden i et consortes Macron, bo to wszystko jest lipa, tak? Czyli ludzie są oderwani od natury, od rzeczywistości. Tworzą sztuczny, wirtualny świat polityczny, sztuczny, wirtualny świat ekonomiczny i tak dalej. Dlaczego? No bo nie wracają do natury. Pisał o tym święty Tomasz, tak? Drodzy Państwo, że święty Augustyn też. Prawo natury, prawo naturalne, królestwo naturalne, królestwo Boże, tak? Oparte na prawach natury. Prawo karne, cywilne i tak dalej, oparte na prawach natury. Drodzy Państwo, no daleko od tego odeszliśmy. Rzymianie mówili, że najlepsze jest takie prawo, które jest najbliższe prawu natury. Czyli każde prawo by trzeba sfiltrować, zaudytować, czy ono jest zgodne z prawem natury. I tutaj, jak dobrze pomyślicie, powiecie, no rzeczywiście, wiele praw jest zupełnie niezgodnych z prawami natury, więc ono jest sztuczne, GMO, zupełnie niszczące ludzkość, niszczące, drodzy Państwo, ludzi, rodziny i tak dalej. Więc powróćmy jeszcze na chwilę do idei narodów. Tutaj niedaleko w Domacynie ksiądz Ludwik Musiał zainteresował się tym kultem, ponieważ w 1995 roku w Święto Chrystusa Króla 29 października Biskupi Filipin podarowali taką dużą figurę Matki Wszystkich Narodów, czy Królowej Wszystkich Narodów Polakom. I zainstalowano to w Domacynie. Coś na podobieństwo obrazu Chrystusa Króla Polonijnego, który trafił na Jasną Górę, bo nikt go nie chciał i później był 10 lat przechowywany, w końcu trafił do Chojny. I to jest bardzo podobnie, tylko że tu figura Matki czy Królowej Wszystkich Narodów. I niewielu rozumie tą koncepcję, to objawienie amsterdamskie, ale drodzy Państwo, one są logiczne. Nawet po świecku je można zrozumieć, że Maryja jest królową nie tylko Polski, a jeżeli jest królową Polski, to jest królową narodu polskiego, ale pewnie jest królową wszystkich narodów, tak? Więc tak samo Jezus jest królem Polski, jest królem wszystkich narodów. Jest też oczywiście królem wszechświata i Maryja też. I drodzy Państwo, koncepcja, która wynika z Księgi Jeremiasza, królowania w poszczególnych narodach poszczególnych królów, a Jezus jest królem tych królów, jest koncepcją chyba mądrą. Wtedy możemy dojść do jednej trzody, drodzy Państwo, jednej owczarni. Po prostu zastanówcie się nad tym. Nad tym będziemy też często debatować, będziemy robić kongresy. Drodzy Państwo, my założyliśmy taki profil Chrześcijańska Liga Narodów. My musimy zacząć się rozpoznawać i wspólnym mianownikiem musi być chrześcijaństwo. W naszym ujęciu, w naszym myśleniu chrześcijaństwo rytu wschodniego, czyli z duchowością ogromną, nie bez duchowości, bo to jest sztuczne. I drodzy Państwo, z tym wspólnym mianownikiem możemy się łączyć. Jeżeli mamy ten wspólny mianownik, to się prawdopodobnie wszystko dodaje. Jeżeli nie ma wspólnego mianownika, to tego się nie da dodać. I nie wierzymy w jakiś sztuczny ekumenizm czy synkretyzm, to drodzy Państwo, to jest sztuczne, tak? Więc ta moja wypowiedź, ta nasza wypowiedź dzisiaj, jako króla elekta tutaj z nabrzeży rzeki Radew, ma was natchnąć do myślenia kategoriami narodu polskiego, który nie jest całością w trzeciej RP, jest częścią i to prawdopodobnie mniejszością, która wymaga, żeby mieć swojego króla. Naród potrzebuje swojego pasterza, swojego króla, swojego bacy, tak mówiąc w cudzysłowie. Drodzy Państwo, ale też koncepcja, prawda, że my nie zbawimy się w pojedynkę, tylko jako naród. I to przeczytajcie Księgę Jeremiasza, że Panu Bogu jest miłe zbawienie narodów. I będziecie rozliczani też jako narody, nie jako poszczególne jednostki. Dobra, moja chata z kraja, ja się zbawię, a reszta mnie nie interesuje. To tak nie działa. Pan Jezus rozliczy nas, Polaków, też coście zrobili z narodem polskim. Każdego z osobna się zapyta. Kim ty jesteś? No ja jestem Polakiem. A gdzie twój naród? Gdzie reszta twojej trzody jest? Gdzie twoi bracia i siostry? No i wtedy macie problem, tak? Myśmy się odłączyli, bo oni mieli złe poglądy. Nie, to trzeba było ich nawracać, trzeba było z nimi rozmawiać. Nie wolno się ich braci i siostry, dzieci, synów i córek zapierać, tak? Nie wolno tego robić, jakimi by oni nie byli. Dlatego, drodzy Państwo, musimy dużą jeszcze pracę taką też edukacyjną, taką intelektualną odbyć, żeby zrozumieć to, co my robimy tutaj tak naprawdę, tak? Jako król elekt od 2016 roku, że my promujemy pewną ideę, tutaj muszą się inni mądrzy ludzie też wypowiedzieć, tak? Wielomscy, Karpowicz, Bartyzele i inni, którzy są już blisko idei monarchistycznej i którzy wiedzą, że demokracja jest najgorszy ustrój, <laughs> bo to jest ustrój, gdzie głupi rządzą mądrymi. Drodzy Państwo, jeżeli akceptujecie demokrację, to akceptujecie system, gdzie głupi rządzą mądrymi, macie wybór między głupim a głupszym. I potem się denerwujecie. No ale problem nie polega na tym, że się denerwujecie, tylko że akceptujecie ten fatalny ustrój, tak? Gdzie część obywateli Polski taki wam zafundowała. Więc jako naród polski organizujmy się w monarchię, gdzie mądrzy rządzą głupimi. Bo w każdym narodzie są mądrzejsi i głupsi. Nie w głupsi w znaczeniu obrażania ich, tylko mniej może zdolni, mniej mądrzy, może tak by było delikatniej powiedzieć, drodzy Państwo. Niech bardziej mądrzy rządzą mniej mądrymi, tak? To jest logiczne. Także z dopływu rzeki Narew do Parsęty, a Parsęta wpływa w Kołobrzegu, drodzy Państwo, do Morza Bałtyckiego, kiedyś Wenedyjskiego, Sarmackiego. Żegnamy się z Wami. Laudetur Jezus Chrystus Rex. Zobaczcie, jaka przepiękna natura. Zapraszamy drodzy Państwo, na Kaszuby Zachodnie. Zapraszamy do Świętej Górki Polanowskiej. Drodzy Państwo, zapraszamy, żeby odzyskać czy odbudować swoją duchowość. Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Chrystus Król i Maryja Królowa zawsze Dziewica z Bogiem.